Jesteśmy przedszkolaki, maluszki kochane. Zapraszamy wszystkich gości na nasze paso.
Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you clap your hands? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you stamp your feet? Hello, hello. Can you stamp your feet? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you stamp your feet?
Kiedy słońce świeci i gdy deszczyk pada, idzie do przedszkola wesoła gromada. Tupią małe nóżki, tupu, tupu, tupu. Raźno do przedszkola idzie mały zuch. Klocki, misie, lalki czekają od rana. Uśmiechem nas wita pani ukochana. Bawimy się w zgodzie, zawsze ty i ja. Tańczymy wesoło, hopsa, hopsa, sa. A gdy usiądziemy wszyscy na dywanie, to nasze Kółeczko zmienia się w słoneczko, śpiewamy piosenki, la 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 la. Wesoło w przedszkolu mija zawsze czas.
Mam trzy
latka, 3,5.
Sięgam
głową ponad stół. Mam fartuszek w muchomorkie.
Do przedszkola
chodzę z workiem.
Umiem
Ja zmieniać,
rączki
myję przed jedzeniem.
Ładnie żegnam się i
witam.
Tańczę,
kiedy gra muzyka.
Umiem wierszyk
o koteczku,
o tchórzliwym
koziołeczku
i o piesku, co był Nauczyłam się w przedszkolu.
w polu. Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Za rączki się trzymają i wkoło obracają. Za rączki się trzymają i wkoło obracają. Za rączki się trzymają i wkoło obracają. Za rączki się trzymają i wkoło obracają.
Każdy sam, każdy sam.
Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. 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 Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Rączki klaszcze jabłuszko, razem z małą W rączki klaszcze jabłuszko, razem z dojrzałą gruszką. W rączki klaszcze jabłuszko, razem z dojrzałą gruszką. W rączki klaszcze jabłuszko, razem z dojrzałą gruszką.
Dziś jest dzień ważny i wyjątkowy. Każdy przedszkolak jest już gotowy. Więc teraz uroczyście przysięgę składamy i słowa przysięgi razem wypowiadamy. Co dzień rano buzię mieć zawsze roześmianą. Przyrzekamy. Każdego dnia przychodzić grzecznie do przedszkola z mamą. Przyrzekamy. Witać się ładnie z wszystkimi paniami. Przyrzekamy. Żegnać się również miłymi słowami. Przyrzekamy. Z paniami poznawać świat wielki i ciekawy. Przyrzekamy. Ze swoimi kolegami nie kłócić się podczas zabawy. Przyrzekamy. Zabawki szanować, dookoła wszystko porządkować.
Uczyć się tańczyć, wycinać i pięknie rysować. Przyrzekamy. Od dziś zawsze być zuchami. Przyrzekamy. Być dobrymi kolegami. Przyrzekamy. Przysięga złożona, wszyscy pięknie powtarzali. Tak więc od dziś muchomorkami są wszyscy, i duzi, i mali.
Muchomorek mały stoi sobie sam, bardzo zasmucony, zmartwień mnóstwo ma. Mówi, że jest brzydki, dużo kropek ma i że go nie zechce żółta kurka ta. Muchomorku, muchomorku, nie martw wcale się. My ciebie lubimy, kurka pewnie też. Muchomorku, muchomorku, nie martw wcale się. My ciebie lubimy, kurka pewnie też. Czerwony kapelusz, białe kropki ma. Na swej nodze stoi, grzecznie prosi tak. Kurko moja miła, zechciej dzisiaj mnie. Jestem grzyb trujący, lecz tańcować chcę. Muchomorku, muchomorku, nie martw wcale się. My ciebie lubimy, kurka pewnie też. Muchomorku, muchomorku, nie martw wcale się. My ciebie lubimy, kurka pewnie też.